Jak rozpoczęła się współpraca Igi Świątek z Darią Abramowicz i z jakimi wyzwaniami mierzyły się na jej początku? Obecnie o ich relacji mówi się dużo, ale coraz rzadziej w pozytywnym kontekście. Jak zrodził się i rozwijał ten duet, opisuje w książce Królowe polskiego tenisa Dominik Senkowski. Abramowicz dołączyła do sztabu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a niedługo później przyszły pierwsze ogromne sukcesy. Początkowo najwięcej pracy wymagało budowanie pewności siebie u Świątek, później oswojenie się z rosnącymi oczekiwaniami. Według psycholog tenisistka musiała osadzić się w nowych okolicznościach sportowych, emocjonalnych i finansowych. Praca w sporcie, gdy zakładamy dłuższą karierę, jest procesem. Nie da się skokowo ominąć żadnego z etapów na drodze do sukcesu. Trener Tomasz Wiktorowski zdradza z kolei: udało nam się wprowadzić taki sposób myślenia, który zakłada, że nie jedziemy po przyzwoity wynik, a po zwycięstwo. Poprzeczka jest ustawiona maksymalnie wysoko. Robimy wszystko, co w naszej mocy, by to osiągnąć, a czy to się uda, to inna rzecz. Innym problemem mentalnym, z którym mierzył się sztab Świątek, był jej perfekcjonizm, który wręcz spalał młodą tenisistkę. Iga dążyła do perfekcji w niemal każdej czynności, w której brała udział. W książce Królowe polskiego tenisa znajdziecie obszerną analizę rozwoju polskiego tenisa kobiecego i najważniejszych postaci w jego historii. Szukajcie na labotiga kropka p l.